Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale Roślinny Hawek i wracamy do tematu testów zamienników posiłków. Dzisiaj będzie to Jake. Jake Food to jest brytyjska firma bodajże. Zamówiłem u nich pakiet startowy, w którym zaraz Wam pokażę, jakie są rzeczy. Będziemy testować tylko jeden z tych napojów, ale żebyście wiedzieli, co w takim pakiecie startowym jest. Pakiet startowy kosztuje bodajże 20 euro. Pierwsza rzecz, która jest na pewno w środku, to jest shaker. Shaker w ogóle jest o tyle śmieszny, że patrzcie. Zazwyczaj jest taka siateczka, nie? W shakerach. Tutaj nie ma, ale jest takie coś. Jak to wrzucę do napoju i będę tym potrząsał, to to podobno ma zadziałać tak, jakby działała siateczka. Zobaczymy. Na razie jestem sceptycznie do tego pomysłu nastawiony. Zwłaszcza, że łatwo to zgubić będzie pewnie. I pewnie go zaraz tutaj przetestujemy przy okazji. Co jest jeszcze w pakiecie startowym? Jakieś pitu pitu. Jest torba. Oprócz tego mamy trzy szejki. Cyk, cyk. Jeden jest owoce leśne, drugi jest czekolada i ten będziemy dzisiaj testować. Niech se stoi. Tak wygląda opakowanie. I jest jeszcze trzeci, który jest waniliowy. Ale no, tak jak mówię, dzisiaj się skupimy na czekoladowym. Jeszcze są trzy rzeczy w tym starter packu, a mianowicie są to batony. Batony witaminowe, w takich samych smakach jak są szejki. Te batony to będę testował sobie gdzieś tam później i dam Wam znać na Instagramie. Instagram.com/roślinnyhawek. Tak naprawdę tutaj mamy, podobnie jak mamy w przypadku szejka, że jest to względnie zbilansowany posiłek, tylko że w formie batona, więc też spoko. Dzisiaj skupimy się na tym. Ale zanim oczywiście standardowo przejdziemy do taste testu, to warto rzucić okiem na skład. I pierwsza rzecz, która mi się tutaj rzuciła w oczy, to to, że mamy w opakowaniu 163 gramy w jednej saszetce. U konkurentów zazwyczaj to było 100 gramów i te 100 gramów przekładało się na 400 kalorii. Tutaj mamy 163 gramy, które przekładają się na 664 kalorie, więc jest to więcej. Ale jest też podane ile na 100 gram. Na 100 gramów tutaj jest 407 kalorii, więc bardzo podobnie do konkurentów. Jeżeli chodzi o sam skład, to tutaj na pierwszym miejscu w składzie mamy białeczko i mamy tu białeczko z grochu, z izolat białka grochu. To jest, nie wiem czy duży minus, ale na pewno jest to coś innego niż w przypadku konkurencji, bo tutaj mamy białko tylko z jednego źródła. Nie wiem, czy mnie to cieszy. Na drugim miejscu mamy mąkę owsianą i potem maltodekstryna, wiadomo, wszystkie już takie, z tego co widzę, dosyć standardowe składniki. No i podobnie jak u konkurencji, w większości konkurencji, słodzone jest to sukralozą. Jeżeli chodzi o same makro, bo tutaj jeżeli chodzi o mikroelementy, to tutaj jest podobnie jak wszędzie, że około 30% dziennego zapotrzebowania mamy na poszczególne witaminy. Jeżeli chodzi o makro, no to tłuszczu mamy tutaj w 100 gramach 14 gramów, z czego 2 gramy nasyconych, podobnie jak u konkurencji. Jeżeli chodzi o węgle, jest 41 gramów, z czego 6 gramów cukru. Cukru całkiem sporo. Jeżeli chodzi o błonnik, to jest 10,5 grama, porównywalnie jak w innych, i 27 gramów białka.
Spoko, że 27 gramów białka nie jest to najwięcej z tych wszystkich, które do tej pory testowałem. Nie jest to też najmniej, no ale przez to, że jest tutaj białko tylko białko grochu, no to ten profil aminokwasowy jest, wydaje mi się, trochę gorszy niż na przykład było to czy to w Repeacie, czy w Manie, czy w Huelu, bo zazwyczaj tam mamy mieszanki różnych białek. Dobra, nie ma co gadać, idę nalać wodę. Nalewamy wody 400 ml, 400 ml i wsypujemy całą tą saszetkę. No i mieszu, mieszu i testujemy smak. Woda nalana, zero potrzeb, powtarzam, woda nalana, teraz wrzucam to śmieszne coś. Otwieramy naszą paczuszkę. Nie otwiera się dobrze, w sensie już mi się rozerwało nie do końca tak, jak chyba zakładali. Świetnie. Chyba nie tak miało być. Za to zapach jest bardzo przyjemny. Takie kakałko, powiedziałbym. Zaraz zobaczymy, jak to będzie smakowało. No trochę tego prochu tutaj jest, muszę przyznać. No dobrze. Let's do this. Dobra, uznajmy, że zostało wymieszane. Było 15-20 sekund, żeby mieszać. Mieszałem trochę dłużej. Moje koty siedzą tam w tym momencie przy drapaku i patrzą się na mnie jak na debila. Wszystko jest w normie. Jeżeli chodzi o tą kuleczkę w środku do mieszania, trochę się obijała o te ściany, było to słychać. Ale patrząc tak z zewnątrz, to wygląda na to, że dobrze się wszystko wymieszało. Trochę proszku zostało mi na tym ustniku tutaj, no ale niestety czasami tak bywa przy tych shakerach. Dobra, zobaczmy, jak smakuje Jake. Ocie panie, jakie słodkie. Na plusik na pewno to, że jest smooth, proszku jest dużo, to to się całkiem dobrze tutaj zmieszało faktycznie, może dzięki temu niesamowitemu dingsowi, który był w shakerze. Jest smooth, jest takie bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o samą teksturę, konsystencję. No i w smaku też jest naprawdę przyjemne. Jest to takie kakao troszeczkę, jeżeli miałbym to do czegoś porównać. I troszeczkę przypomina mi w smaku manę. No tutaj tego cukru jest 6 gramów i to trochę czuć, bo jest naprawdę słodkie. Jest to najsłodszy chyba jak na razie ze wszystkich tych zamienników, które testowałem. Ogólnie jest bardzo spoko. W sensie nie czuję niczego takiego odrzucającego, jak miałem przy niektórych z poprzedników. Czuję, że mógłbym to, wiecie, wyzerować i być zadowolonym. Kurczę, wyjdzie zaraz, że nienawidzę Polski, bo to jest szósty napój, szósty zamiennik posiłku, który testuję. Trzeci zagraniczny, bo były trzy polskie. I jak na razie te trzy polskie są na samym dole mojego rankingu. To jest trzeci, który wskoczy gdzieś wyżej. Jeżeli miałbym go porównać do Many, jest podobnie. Mana delikatnie bardziej mi smakowała, może przez to, że była jednak trochę bardziej płynna, bo to jest gęste, ale zblendowane, że tak powiem, jest bardzo dobrze.
Zero grudek. Do Many jest blisko, ale jeżeli chodzi o na przykład Huela, wydaje mi się, że to jest lepsze od Huela. No tylko, że ma więcej cukru. Musimy tutaj sprowadzić naszą walkę tych wszystkich zamienników posiłków do tego, jak wygląda ich skład. Ale jak wygląda ich skład i dokładny ranking, no to jak przetestuję jeszcze parę zamienników, to wtedy będzie taki film podsumowujący i tam Wam o wszystkim opowiem. Jeżeli chodzi o kwestie smakowe, to Jake zdecydowanie wskakuje do pierwszej trójki, trochę nawet w niej miesza, bo wskoczy na drugie miejsce moim zdaniem, jak na razie. Tutaj tych kalorii jest więcej, więc no pewnie też się dzięki temu na dłużej najem. Ale no to weźmiemy pod uwagę też oczywiście przy końcowej ocenie za jakiś czas, jak będę robił to duże podsumowanie. Oczywiście standardowo dam Wam znać w planszy na koniec tego filmu, na ile mniej więcej starczył mi taki napój. Z tym, że tutaj trzeba będzie wziąć pod uwagę to, że tych kalorii po prostu tutaj było więcej, więc zamiast tych 3 godzin, które przyjąłem jako normę w przypadku konkurencji, no to tutaj pewnie byśmy z 4 chcieli, nie? Just saying, 4, 4,5. Zobaczymy. Tyle, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście może Jake Food, czy nie. Czy może znacie jakieś inne zamienniki posiłków, których ja jeszcze nie testowałem, bo jeżeli znacie, to dajcie znać. Ja wtedy może też dorzucę do tego mojego testu. Na pewno mam jeszcze 3 albo 4 w kolejce. Dzięki wielkie za oglądanie. Ja sobie to teraz dokończę, bo jest naprawdę smaczne. I widzimy się w następnym materiale, który pojawi się. Jak się pojawi, to się wtedy pojawi. Nareczka!